Witam w moim pierwszym filmie Moja droga od zera do stu w pięć i pół sekundy. Dzisiaj dowiecie się, jaki aktualnie jest mój najlepszy czas, jaką mocą dysponuje moje auto oraz pokażę Wam i opowiem o zmianach, jakie wprowadziłem w aucie, dzięki którym było możliwe uzyskanie tych wyników. Zapraszam na film. Mój najlepszy wynik na dzień dzisiejszy to sześć sekund i dwadzieścia siedem setnych. Możecie to zobaczyć teraz na wykresie. Urządzenie, jakie używam do pomiarów, to Dragy G P S Performance Box. Jest to urządzenie, którego wyniki są porównywalne z wiarygodnością do Race Logic. Auto posiada moc dwieście czterdzieści trzy koni i teraz dokładnie Wam pokażę i opowiem o zmianach, które przeprowadziłem w aucie. Zapraszam. Zacznę od przepustnicy. Jest to oryginalna przepustnica sześćdziesięciomilimetrowa, która została rozwiercona do sześćdziesięciu pięciu milimetrów. W przepustnicy została przeprowadzona modyfikacja zwana Thin Blade. Polega to na wycięciu jednej strony łączenia motylka, po to, aby prze-, przepustowość, nie wiem, aby więcej powietrza po prostu przechodziło przez przepustnicę i, i było jak najmniej zawirowań przez, przez jakiekolwiek tam przeszkody. Kolektor ssący został również rozwiercony, ponieważ oryginalnie wlot do kolektora miał sześćdziesiąt cztery milimetry, więc musiałem go dopasować idealnie do przepustnicy, tak żeby było z jednej i z drugiej strony sześćdziesiąt pięć milimetrów. W głąb kolektora starałem się jak najbardziej go poszerzyć. No wiadomo, nie wiem ile dokładnie zebrałem tam materiału dookoła, ale po prostu bałem się, żeby nie zrobić dziury na wylot. Następna rzecz to łączenie przepustnicy i airboxa, które oryginalnie jest w kształcie harmoniki. Ja je po prostu zastąpiłem dedykowanym do Fordów S T takim łączem, które jest gładkie w środku, dzięki czemu powietrze lepiej przechodzi. W airboxie jest na dzień dzisiejszy wkładka, ale już zamówiłem stożek i wszystkie części pomocnicze do jego zamontowania, dlatego już dzisiaj zapraszam Was na następny film, w którym będę montował stożek oraz osłonę stożka, no i kolejne testy po, po zamontowaniu.
Co do airboxa dalej, to po prawej i po lewej stronie są dwa wloty. No i trzeci, nie wiem, czy to jest wlot, czy nie, po prostu to jest dziura od spodu airboxa. Ja ją zakleiłem plastrem z żywicy. Do tego prawy wlot, teraz wam pokażę, czekajcie. Prawy wlot, który wychodzi, idzie tutaj, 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 idzie dołem i wychodzi gdzieś tutaj. Ja go po prostu uciąłem w połowie, tam gdzie jest największa średnica, ponieważ na samym początku było chyba sześćdziesiąt milimetrów, a w połowie jest siedemdziesiąt, więc dla mnie było to bez sensu. Ja go uciąłem w połowie i zastąpiłem rurą o takiej samej średnicy, którą poprowadziłem tu do halogena. Drugi wlot, który jest tutaj, widać, usunąłem go w całości i zastąpiłem kolankiem silikonowym. Tamten wlot naprawdę był już stary, dziurawy i, i też był mały. Ja go e, zastąpiłem specjalną rurą o gładkim e, e, wnętrzu, e, która wytrzymuje e, temperatury chyba do trzystu stopni. Poprowadziłem go obok, tutaj na dół. No i oczywiście powiększyłem także cały wlot do airboxa. Kolejną rzeczą w aucie było wy-, wyrzucenie katalizatorów. Zamiast nich poszły dekaty, które owinąłem razem z kolektorami wydechowymi bandażem. Następnie cały silnik został wyciągnięty, dokładnie sprawdzony. Wszystkie gumy, które były delikatnie sparciałe, zostały wymienione na nowe. Nowe zaciski, opaski, założone nowe sprzęgło. Do tego cała skrzynia została wyczyszczona. Co jeszcze? Aha. Później założyłem nową cewkę, nowe kable, nowe świece. I to chyba na tyle. To wszystko dało mi y, moc dwieście czterdzieści trzy konie. No, kolejną rzeczą było wymiana opon, ponieważ moje zwykłe drogowe opony naprawdę nie radziły sobie. Więc wymieniłem je na y, opony typu semi-slick o szerokości dwieście trzydzieści pięć. To są y, Federale pięć dziewięć pięć R S Pro. Powiem wam, że no nie ma ryzyka jeżdżeniu, jeżdżenia w nich na deszczu, bo, bo już sprawdzałem wiele razy przy dużych prędkościach i naprawdę radzą sobie.
I kolejna rzecz to po prostu chyba najtańsza rzecz, jaką zrobiłem w aucie, odchudzenie. Zaraz Wam to pokażę, jak to teraz wygląda. Na dzień dzisiejszy auto w środku <laughs> wygląda tak. Wiem, że wielu z Was teraz powie, że to jest głupota, ale ja jestem nastawiony naprawdę na, na jak najlepsze wyniki, nie tylko do setki, ale również na jedną czwartą. Usunąłem z bagażnika totalnie wszystko, wszystko co było możliwe. Wygłuszenia, plastiki, koło zapasowe, tylnia kanapa została również wyciągnięta, pasy i wszystkie śruby. Przedni fotel pasażera również został wyjęty, jak widać. I wracając jeszcze do jednej rzeczy, z przodu oczywiście, górne wygłuszenie silnika na, na masce oraz dolna osłona silnika została również usunięta, ponieważ doszłem do tego zdania, że dzięki temu nagrzewający się silnika, każdy wie, że nasze silniki się mocno nagrzewają, temperatura, która tam powstaje, będzie miała po prostu lepiej gdzie rozejść się i nic jej po prostu nie będzie blokowało. A wiadomo, im bardziej nagrzany silnik, tym bardziej nagrzany kolektor, tym bardziej nagrzane powietrze w kolektorze, a ja chciałem właśnie tego uniknąć. I to by było właśnie na tyle co do zmian w moim aucie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je w komentarzu pod filmem. Jeśli podobał Wam się film, zapraszam do zostawienia lajka i nie zapomnijcie subskrybować kanału, a teraz możecie usłyszeć, jak działa mój wynik.